Hej, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Rock, a to jest <clears throat> Don't Starve, czyli nie zdechnij z głodu, mówiąc bardzo brutalnie i drastycznie. Zobaczymy, co będzie dalej, czy moja postać przetrwa, czy zostanę zjedzony przez pająki, czy wykończony poczuciem nieustającego głodu. Zobaczymy. Continue. Ależ ileż emocji wzbudza taka prosta gierka, a jakże przyjemnie. O, czekajcie. Troszkę sobie zaświecimy. How long will you survive? Mam nadzieję, że długo przetrwam. Mam trochę kilofa. Jak tu z narzędziami wyglądam? Zbudujmy sobie jeszcze jeden kilof. Tak jest, on mi się przyda na pewno. Tu jest do... Kiepsko z jedzeniem. Zostały mi trzy borówki. Może jednak wezmę sobie łopatę. Zawsze to potem będzie można posadzić gdzieś. W pobliżu mojej bazy wypadowej. Patyki, patyki, ważna rzecz. Jest i flint. O, trzeba to pozbierać najpierw. Jest to niezwykle ważna rzecz, żeby to pozbierać, bo przecież ja cały czas idę w kierunku kamienia, to gdzieś tutaj. Na razie mało eksploruję, na razie ważne jest dla mnie, żeby zadbać o zaplecze. Czy żeby rozbudować sobie miejsce, z którego będę ruszał. No a potem zająć się ewentualnie, jak stoimy z drewnem, nie najgorzej. Zjedzmy sobie... Słabo ta marchewka. Spróbujemy dzisiaj usmażyć na ogniu królika. A co? Gdzie jest ten diabelny kamień? Tu na górze. Kilof? A masz! A masz! O! Jest krzemień. Tutaj łopata nam się przyda. Zobaczmy, czy na mapie są jeszcze jakieś interesujące rzeczy. Hmm, jeszcze nie muszę wracać do bazy. W zasadzie to zbliżamy się do wieczoru. Znaczy właściwie jest tak, siedemnasta godzina, przecież to jest dwudziesta cztery, to jest, znaczy to jest dwunastogodzinny zegar na pewno. Czyli jesteśmy w okolicach godziny siedemnastej. Czyli jeszcze bezpiecznie. Mogę... O, proszę bardzo. Jest i krzemień.
Ktoś mi y, zdradził świetny sposób na zapamiętanie, że flint to jest krzemień, bo miał nauczyciela, który się nazywał Krzemiński, tak? I on się podpisywał jako Flintman. I proszę, to chyba zapamiętam. No. Zbierajmy. Załatwmy kilofem tą sprawę, żeby nie przeładować się. Mam co prawda jeden plecak. Jest złoto. Kamyczki, kamyczki, kamyczki. Czy tutaj jeszcze mogę wybudować z tych sznurek? Z czego tu sznurek zrobić? Na pewno się go uda jakoś wykonać. Dobra, podejdziemy potem bliżej do tej maszyny. Zaczyna się robić ciemno. Jeszcze zobaczymy, czyżby tutaj był krzak z borówkami na mapie? Wierzyć mi się nie chce, ale wszystko jest możliwe. A czy mogę jego potraktować łopatą? Proszę bardzo. Szybko, szybki powrót do, do bazy. To tu jest. Mam tam również pułapki. Mam nadzieję, że coś się złapało w te pułapki. Trzeba będzie też niedługo nakosić. Yy... Zaraz, co ja chciałem nakosić? Ach, drewno, drewno. Drewno będzie mi potrzebne. Zobaczmy. Coś do, wa- do walki. Ach. Wszystko jest bardzo proste w zasadzie. Dobra. Przygotujmy ognisko. O, proszę. Przygotujmy takie fire pit. Dosyć dużo mnie to kosztowało. Ale mam nadzieję, że potem będę mógł w tym jakoś ogień rozpalać. No zobaczymy. Zobaczymy. Tak czy inaczej, skoro się zbliża noc, wykorzystujmy, wykorzystajmy to na zasadzenie tych tutaj mi rzeczy. Trochę chaotycznie, szczerze mówiąc, no ale... Okej, tu zasadziliśmy. Teraz krzaki. Krzaki tutaj sobie posadzimy. Moje krzakowe królestwo. Dobra. Ciekawe, ile czasu będą... <gasps> Złapał się chyba królik. Fantastycznie. A? Ojejku, mój, mój żołądek już domaga się jedzenia. Jak ugotować królika, jak usmażyć królika.
No niestety. Tak się nie... A zaraz, może nie królika, może mięso. Aha! Och, od razu lepiej. Coś tu jeszcze z tego królika pozostało? Nic ciekawego. No niestety. Wybacz, króliku. Musiałem cię zabić, żeby ocalić, swo- ocalić swoje życie. trzydzieści dziewięć. Czy można ugotować marchewę? Proszę, proszę. Smażona marchewa. Ach, jakże jestem najedzony. Jedynie życia mam trochę mniej, oberwałem gdzieś tam kiedyś. Ogień się kurczy, ale chyba mogę... Tak jest. Dołożyć paliwa. Zobaczmy na te przyrządy tu. No można... Wy... Jak zrobić linę? No tego nie wiem. Przecież się nie dowiem. Musiałbym ją... Właściwie można by ją pewnie zrobić, ale... Mamy młotek. Razor, ostrze. A. Mhm. Muszę dokonać w-, w-, jakiegoś badania, a tego nie wiem jeszcze jak robić. Dobrze, wszystkiego się na pewno dowiem w swoim czasie. Co to jest? Manur. Dużo interesujących... Ojej, ojej, oj. A, proszę bardzo. Zobaczymy, co się stanie z tym ogniskiem, jak ono zgaśnie. A w międzyczasie zostawmy tutaj pułapkę. Kto wie, może w nią coś wpadnie. Dobra. Mamy nasionka. By się przydało je gdzieś zasadzić. Jak na razie mogę je tylko wyrzucić. Petals. Jakieś kwiatki. No pewnie z tego uda się. Z, z pajęczego tyłka w-, wyszło oto to. No dobra, dobra. Okej. Okay. Cóż, trzeba by się wybrać zatem na kolejną eksplorację. Pójdźmy w tą stronę. A to ze sobą zabiorę. Czemu nie? I zasadzę gdzieś bliżej obozu. Jak najbardziej. O, zepsuła mi się łopata. Ale nie szkodzi. Materiału mam pod dostatkiem.
Jest morze. No, okej. Poruszajmy się za tym brzegiem. Aha! Krzemień. Weźmiemy sobie też krzak borówek. On na pewno pomoże mi ocalić życie w odpowiednim momencie. Nie, nie, nie. Nie chcemy wykopać tutaj tego krzaka. O Holender. To się nie stakują te krzaki. Nie, stakują się. Dobra. Nie, nie, nie chcemy wykopać. Chcemy zebrać borówki. To po pierwsze. A teraz wykopiemy. Ale tu borówek. O rany! Krzaki borówek, krzaki borówek. Dobra. Teraz wykopmy. Co, znowu jest głodny? Kurczę. Wow. Damy radę dopaść tego łajdaka przy użyciu siekiery? O, skubaniec ucieka. Muszę sobie chyba zrobić łuk, żeby na niego zapolować. Wykopmy te krzaki. Niech wylądują w plecaku. Orzesz, a co tu się stało? O, mamy kolejne borówki. A zobaczymy. Zobaczymy, co się stanie, jak wykopię cały krzak. A, są i borówki, jest i krzak. No to dobrze, dobrze. Prawdziwe pole tam zrobię u siebie. Gałęzie. Tych nie podniosłem. Zobaczmy. O, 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 tam widzę też. Proszę bardzo, chyba moje borówki powoli zaczynają rosnąć. Niezwykle mocno mnie to cieszy. Nasionka, nasionka. Pewnie uda się je gdzieś zasadzić. Bierzmy sobie. Już wiem. Rzeczy, które są w plecaku, one się tam nie chcą stakować. Tak to zrobimy. Okej. Co się dzieje? Że te drzewa tak... Gdzie trzeba by było ściąć jedno drzewo. Może jakieś solidne. Czwarty dzień. Przetrwałem cztery dni. Czy z tej szyszki mi się coś uda zrobić kiedyś?
Mhm. No jest, jest i karotka następna, fantastycznie. Chyba zbadałem dosyć dokładnie ten obszar. Może... <gasps> Są kolejne borówki. Dobrze. Robi się wieczór. Dobra. Wykopmy kolejny krzak. Będę miał co robić w nocy. Sadzić te wszystkie krzaki. O. Okay. I jest marchewa. Powoli będę wracał już na swój obszar, bo się zbliża późny wieczór. <gasps> Marchewka kolejna. Ojej, ojej, ojej. Szybko, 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 szybko. Bo mnie zeźrą jakieś pają-, pająki. Albo inne nocne poczwary, których jeszcze nie widziałem do tej pory. Nasionka. Okej. Jesteśmy. Jak to jeszcze wystartować? Czy tak wystarczy? Fantastycznie! Czyli już jesteśmy załatwieni w tej kwestii. Nadal nic. Muszę znaleźć linę, linę. No mógłbym zrobić z silku jakoś. Ale czy ja wiem jak? Nie mam tu żadnych... O, latarnia, nieźle. Narzędzia. No trzeba się dalej wybrać na jakieś poszukiwania. Mhm. Trzeba będzie dalszą, dłuższą drogę gdzieś tam odbyć. Fajnie tu wracać do tego miejsca. Posadźmy sobie te krzaki, prawdę powiedziawszy, dosyć powoli rosną. U, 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 shit. Powinny dłużej pochodzić na... O, Holender. Dobra, zasadźmy sobie tutaj krzaczek. Nie? Ależ borówek będę miał tutaj. Jak przyjdzie co do czego. Holender, o, oby przetrwać tą noc tylko. Pewnie trawa wolniej, znaczy szybciej się wypala niż, niż drewno. Okay. Hałasy. Science. Research. Jak tu robić research? dwieście. Może walka wymaga tego czy coś? Cholera wie. Fire pit już zrobione. Narzędzia. O, o proszę. Ulepszony.
E, ulepszony. Use an al- alchemy engine to learn more. Refine to pozyskiwanie. Proszę, ale to wszystko wymaga research, research. Ale jak tu robić research? Dobra. Zjedzmy sobie borówkę. Dołóżmy tutaj. Na pewno to jest jakoś łatwe do zrozumienia. Marchewy ugotowane. Rzućmy jeszcze coś. Dobra. Coraz jest ciekawiej w tej kwestii. Przy tej maszynie pojawiają się takie opcje. Okay. Alchemy Engine. Science. Research, research. No cóż. Może wy mi doradzicie gdzieś tam w komentarzach, jak sobie radzić z tym. Żaden królik się nie złapał w moją pułapkę. O, rośnie mi broda! No nareszcie, nareszcie. W którą stronę teraz? O, i są moje boróweczki. Przesadzę to tutaj. Na razie nic nie chciało urosnąć z tego, no ale widocznie te rzeczy potrzebują czasu, a być może potrzebują też wody. Cholera wie. Pięć dni, pięć dni już przetrwałem. Pójdziemy sobie mocno teraz na zachód. Po drodze, wykopując takie rzeczy i z nadzieją, z cichą nadzieją, że uda mi się znaleźć jakieś jedzenie też. Bo jak nie będę poszerzał swojego terenu eksploracji, to prędzej czy później obudzę się kompletnie bez jedzenia. Jest, widzę marchew. O nie, złamał mi się kilof. Jest. Punkty naukowe to jest dla mnie największa zagadka w tej chwili. Jest marchewki. Będę mógł je smażyć. Świetnie. Boję się pójść gdzieś za daleko. Ale z drugiej strony mogę sobie zrobić pochodnie. O, mógłbym, z pająkami się nie będę zadawał. Na razie, bo, bo mam trochę życia straciłem. Boję się, że oberwę i, i przygoda skończy gwałtownie. I boleśnie. Rany. Można by tą wyspę opuścić, no to już przynajmniej wiem. To wykopię.
Gorzej jak dojdzie do takiej sytuacji, że będę musiał się przenieść. Znowu jesteś głodny? Holender. Tak dalej pójdzie, to będziemy musieli tylko na borówkach. A, nie chciałem, nie chciałem tego wykopywać, ale za to to chętnie wykopię i przeniosę gdzieś bliżej mojego obozu. Przetrwałem już pięć dni, pięć dni w samotności, na odludziu. Zdany tylko na własne siły i na naukę, która zawsze mnie prowadzi. Bo to naukowiec jest ta postać. U, miodek? I dobra. Zapamiętamy sobie, że to był ul. Jasne, że tak. Zbieramy trochę patyków. No i jest marchewka. O, fantastycznie. Skończyła mi się... Skończyła mi się łopata, więc już na razie nie będę jej robił. Pozbieramy tylko sobie krzaczki. Fantastycznie, na mapie są zaznaczone już te rzeczy. Mamy przebadany niezły obszar. Dosyć daleko jestem. No to spróbuję jeszcze tu wejść w to miejsce. Słyszałem indyka, ale indyk skubany szybko ucika. Ucieka. Chciałem zrymować, no co? <laughs> Dobra. To już żadnych niespodzianek w tym obszarze nie będzie. A wszystko, każdy obiekt jest oznaczony na mapie. I te krzaki tutaj. Ale tutaj prawdziwe jest, prawdziwe, prawdziwa uczta w tamtym miejscu. Dla fanów borówek. Znowu głodny. Mam pięć marchewek, więc jesteśmy spokojni. Szybko. Okej, niech ci będzie. Może też mi się jakiś królik złapał gdzieś tam w pułapkę. Może muszę więcej pułapek przygotować. A może pod pułapką muszę położyć marchewkę? Ha! To może być ciekawe rozwiązanie. Zaraz zobaczymy. To na pewno zwiększy moje szanse. Gdzie są moje pułapki? Tam, na górze gdzieś. <laughs> Tak. Pewnie, że tak. Zobaczymy. Śmiało, króliki, śmiało. Czy ja mam tylko jedną pułapkę? To przeniesiemy gdzieś indziej. Tutaj.
Proszę, jak przychodzą do mnie. Mhm, już więcej nie mogę nosić rzeczy. A robi się późno. Stawmy coś, jeszcze nie muszę teraz. No i elegancko. Elegancko, moi drodzy. Odkryłem, w jaki sposób zwabić króliki. Jestem co prawda głodny, ale to się uda zaraz temu zaradzić. Zatłuczemy. Wybacz, króliku, żegnaj. O, żeż mordę, uciekł mi! O, shit, szajs. O, hol. Uciekł mi królik, za długo się, chciałem się z nim pożegnać. Też mi pomysł. No cóż, przetrwamy kolejną noc. Skoro królik mi uciekł, brodą zarastam. Siekiera na wykończeniu? Nie, siekiera jeszcze jest dobra. Ach, jeżeli jesteście tego ciekawi, to zapraszam was na kolejny odcinek moich przygód w Don't Starve. Trzymajcie się. Pa, pa!